Hej, cześć, witajcie, to ja Hinami, a to jest mój pierwszy filmik na YouTube. Dzisiaj takie wprowadzenie do mojego kanału na YouTube i takie to. Pierwsze, co chciałam powiedzieć, to to, dlaczego zaczęłam teraz nagrywać. Ponieważ chciałam tak, już dużo osób oglądałam, dużo osób, które nagrywają bardzo fajnie, więc myślę, że też bym to mogła robić. I jeżeli moje odcinki Ci się będą podobać, to subskrybuj, żeby być na bieżąco na moim kanale, lajkuj i komentuj. Komentarze są dla mnie najważniejsze. Jeżeli coś będę robić nie tak, to oczywiście przyjmę wasze uwagi i będę jakoś się starać do nich przystosować. Więc zapraszam was w inne miejsce. Więc tak, to jest moja tak jakby profilowa, czy coś w tym stylu, jak tutaj macie. Myślę, że no, będą fajne odcinki, więc tak. To chyba wszystko na dziś i mam nadzieję, że no. Boże, co ja chciałam powiedzieć, przepraszam. Także do kolejnych fajnych odcinków. Dziękuję Wam za oglądanie, za ten odcinek i do zobaczenia.